Cześć, witajcie w kolejnym filmiku z cyklu GrywamyTV. Witam się z wami bardzo serdecznie, z tej strony Karpie. Dzisiaj gramy sobie w dość nietypową produkcję od studia Spryfox. Jest to gra indie, potocznie zwana indykiem, a dokładnie chodzi mi o Road Not Taken. Tytuł swoją premierę miał niedawno, bo pojawił się wraz z sierpniową aktualizacją Playstation Plus, więc wszyscy, którzy mają subskrypcję, będą mogli sobie na spokojnie ograć ten tytuł. A zainteresowani, którzy jednak nie posiadają subskrypcji, mogą sobie zakupić tą grę za niecałe sześćdziesiąt trzy złote w aplikacji PlayStation Store. A teraz słówko ode mnie dotyczące tej produkcji. Ja ogólnie do takich gier podchodzę z bardzo dużym dystansem, gdyż nie przepadam za rodzajem gier Puzzle Games, a do takiego właśnie należy Road Not Taken. Mimo wszystko skusiłem się do tej produkcji, zobaczyłem, jak to wygląda i teraz dla was ode mnie małe podsumowanie tej produkcji z oceną na końcu. Ale chyba na początku powinniśmy sobie powiedzieć co nieco o fabule. Fabula, fabuła w grze jest tylko po to, żeby była, tak naprawdę nic ciekawego nie wnosi. Ale powiedzmy sobie o tym, że wcielamy się w postać czarodzieja, który przybywa do nowo poznanego miasta. Burmistrz, dowiadując się o tym, że przybył nowy nieznajomy, prosi go o pomoc w odnalezieniu dzieci, które zgubiły się w magicznym lesie. I w tym całym, i tyle chodzi, i to wszystko, jeżeli chodzi o całą fabułę. I tak naprawdę cała rozgrywka będzie się toczyła w tym magicznym lesie, o którym przed chwilą powiedziałem, ale parę słów o nim za chwilę. Jak zdążyliście zauważyć na wcześniej dołączonym obrazku, przed rozpoczęciem tej prawdziwej rozgrywki czeka na nas postać z tabliczką w ręce, która informuje nas, w jakim roku aktualnie się znajdujemy oraz po krótkim dialogu mówi nam o tym, jaki poziom trudności czeka nas po wstąpieniu do lasu. Więc gracz ma tą krótką chwilę, by przemyśleć sobie w głowie, co go czeka, jakie niespodzianki na niego wpadną podczas tej podróży oraz czy będzie łatwo, czy będzie ciężko. A łatwo w stu procentach nie będzie, mogę was o tym zapewnić w stu procentach, ale śpieszę wytłumaczyć, dlaczego tak się dzieje. Gra jest podzielona na piętnaście lat i z każdym wejściem do lasu gra losowo generuje nam liczbę dzieci do uratowania. Jeżeli uratujemy ponad połowę lub wszystkie dzieciaki, z powrotem wracamy do miasta, upływa rok i to samo robimy przez kolejne naście lat. Więc tak to wygląda. Ale twórcy gry zrobili taki fajny bajer, żeby nam nie utrudniać zbytnio rozgrywki, mamy checkpointy, ale checkpointy dopiero uaktywniają się po ukończeniu czwartego roku. Przykładowo, jeżeli zginiemy w roku trzecim, trzecim, jesteśmy z powrotem, wracamy do roku drugiego. Jeżeli zginiemy w roku drugim, z powrotem wracamy do roku pierwszego i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli ktoś szuka naprawdę poważnych wyzwań, to proponuję wyłączyć checkpointa i spróbować własnych sił przejść całą grę bez żadnego checkpointa i te całe piętnaście lat robić. I sądzę, że połamiecie więcej padów niż ja, grając w Battlefielda czy FIFA. Naprawdę to jest ciężka gra.
I to jest jej chyba jeden wielki minus. Ale co ciekawym elementem jest w ciągu tych piętnastu lat, że nasz bohater się starzeje. Przykładowo gramy, gramy sobie, gramy i jest różnica w jego wyglądzie. To jest jeszcze fajny bajer, że nasza postać względem lat się zmienia i się starzeje, aż w końcu umiera i wtedy przychodzi kolejny, nowo, kolejny nowy czarodziej i robi to samo, co robił poprzedni. Nawet ciekawy bajer jak dla mnie, więc to jest duży plus dla tej produkcji. Kolejnym ciekawym elementem Road Not Taken jest to, że gra losowo generuje nam poziomy. Przykładowo, jeżeli zginiemy bądź wykonamy misję i z powrotem wrócimy do magicznego lasu, za każdym razem zobaczymy szachownicę ubraną w inne przeszkody do pokonania. Przykładowo, jeżeli wcześniej widzieliśmy, by otworzyć dane przejście, musieliśmy połączyć w komplet parę drzewek, to tym razem będzie to para kretów, para kamieni czy para innych pierdółek, które znajdują się na tej mapie. Ale pokaż, omówimy, omówimy teraz pewną kwestię, jak to wszystko działa i co to jest naprawdę trudne. W lewym górnym rogu ekranu znajduje się taki niebieski płomyczek z punktami witalnymi, jak i punktami magii. Te punkty tracimy, jeżeli przykładowo właśnie podnosimy przedmiot. Tym przedmiotem jest teraz e, gruba starsza pani. I gdy właśnie poruszamy się z tak ciężkim przedmiotem, tracimy punkty witalne i punkty magii, aż w końcu giniemy. Ale jeżeli będziemy rzucać przedmiotami, to takich punktów nie tracimy. Co ciekawe, gra daje nam opcję nie tracenia tych punktów w taki sposób, jeżeli potniemy dwa drzewka, zrobimy ognisko. I dzięki temu ognisku rozświetla się cała plansza, dzięki czemu nie tracimy punktów podczas przenoszenia przedmiotów. I kolejną fajną rzeczą, o której chciałbym powiedzieć, jest to, że na próżno będzie szukać jakichś dziwnych sposobów przejścia danego etapu. Przykładowo na YouTubie, na innych forach czy portalach internetowych. Nikt wam po prostu nie pomoże, jak przejść dany poziom. My musimy po prostu sami przyjść tutaj, pogłówkować, przemyśleć, co dokładnie chcemy zrobić, dlatego że każdy krok jest karygodnie karany, nieważne co zrobimy, jeżeli, jeżeli zrobimy coś źle, to później zapłacimy za to słoną cenę. Dlatego nie, wa- nie warto czegoś takiego robić. Dlatego przychodzimy, dokładnie myślimy, co musimy zrobić, jak to wszystko będzie wyglądać, tak żeby uratować te wszystkie dzieciaki i ukończyć poziom i przenieść się do kolejnego roku. Jak już wspomniałem, Road Not Taken to gra, w której bardzo dużo musimy myśleć i za każdym razem bardzo dokładnie zaplanować nasz kolejny krok. Co za tym idzie, gra łączy się z ideą twórców. Myślą przewodnią jest życie i strata oraz podejmowanie ciężkich decyzji. Jak widzicie, w trakcie gry sporo podejmiecie ciężkich decyzji, a tą życiem i stratą jest to, że w grze będziemy bardzo dużo razy ginąć. Z tego powodu, że nie tylko przeszkody są, ale także wrogowie, takich jak pszczółki, wilki czy wkurzone szopy oraz różnego pokroju duchy, które można łączyć w różne przedmioty i o tym właśnie chciałbym teraz powiedzieć parę słów.
Otóż w lewym dolnym rogu ekranu mamy taką książeczkę, nazywa się Book of Secrets i w niej znajdują się wszystkie przedmioty, które dotychczas znaleźliśmy i mieliśmy z nimi kontakt. Przykładowo, jeżeli dotkniemy krzaczek bądź jakiś inny kamień, on ląduje w naszej książce i jest tam dodany do niego specjalny opis. Ale przykładowo, jeżeli chcemy, jak połączymy trzy duszki, dostaniemy siekierkę i to tak samo trafia do naszego do naszej książeczki Book of Secrets i tam są różne wszystkie rzeczy podane, jak sobie ułatwić rozgrywkę. Więc warto do niej za każdym razem zaglądać, by jakoś te poziomy przejść. Bardzo wam to polecam, gdyż przyda wam się to naprawdę nieraz. Mimo że omawiany tytuł to dość nietypowy Puzzle Games, ale jednak Puzzle Games to gra po ukończeniu misji daje nam dość ciekawą opcję interakcji z mieszkańcami w tym skromnym mieście. Wychodzimy na miasto i możemy sobie z nimi porozmawiać i posłuchać o naszych dokonaniach w magicznym lesie. Co ciekawe, możemy również za nasze zasługi dostać nagr- nagrody w postaci pieniędzy, ryżu i tak dalej, ale tak samo my możemy ofiarować takimi prezentami mieszkańców i to podbija nasze relacje. Uwaga, uwaga, pewna pani w tym mieście leci na hajs, więc szybko u niej relacje podbijemy sobie w górę. Ja przykładowo miałem tak, że spotkałem pewnego kolegę w tej grze, N P C-ta, żeby nie było, i jemu też ofiarowałem parę prezentów, zostaliśmy kolegami, po czym ja wykonałem misję, wróciłem znowu do miasta, on do mnie przychodzi i on mówi, że chce, by zosta-, chce, żeby to było coś więcej niż tylko koledzy. Naprawdę w tej grze coś takiego, to ma być gra dla dzieci, tu mamy myśleć, a nie dochodzić do tych, do takich wniosków, czy coś więcej niż kolega, serio? Nie, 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 to mi się nie podoba. Oczywiście nie zapominajmy o dwóch podstawowych filarach utrzymujących tą produkcję. Po pierwsze jest to grafika. Jak widzicie, grafika jest bardzo ładnie wykonana. Mamy tutaj bajkową szatę graficzną, która naprawdę oddaje klimat całej produkcji. Wraz z połączeniem audio, gdy wchodzimy do lasu, dogrywa nam specyficzna, mroczna muzyczka, która naprawdę dodaje jeszcze więcej klimatu do całej produkcji. Naprawdę coś niesamowitego. Jakby powie-, jakby siedział tu obok Piotr, powiedziałby, że gra cieszy oko. I co najfajniejsze, przyszło mi to do głowy, że gra byłaby zajebista w zimę. Siedzimy sobie w zimę, odpalamy sobie kominek, telewizor obok i zagrywamy się w słuchawkach w tą produkcję. Naprawdę coś niesamowitego. Byle poczekać do zimy i sprawdzić naprawdę, czy tak będzie, czy nie. Ale też przypomniała mi się bardzo ważna rzecz. Gra mimo wszystko, że jest trudna, że giniemy tutaj dużo razy, że musimy myśleć nie wiadomo ile, przemyśleć każdy dokładny ruch i tak dalej. Gra zachęca nas do tego, byśmy próbowali jeszcze raz, jeszcze raz i jeszcze raz, bo może tym razem się uda, może teraz będzie lepiej, może teraz wyjdzie i tak dalej. I to wszystko spowodowane jest tym, że gra losowo generuje nam poziomy. Czyli jak mówiłem, warto, warto, ale za chwilę wrócimy, ale za chwilę powiem o całym podsumowaniu, powiem o plusach, minusach i wystawię końcową ocenę.
Doszliśmy do nieuniknionego podsumowania, więc zbierzmy sobie teraz wszystkie plusy tej produkcji, zaczynając od warstwy audiowizualnej. Drugim plusem jest niesamowity klimat produkcji, trzecim plusem jest właśnie to, że gra jest cholernie wciągająca i grywalna. Czwartym plusem, jak według mnie najlepszym, są losowo generowane poziomy, dzięki którym za każdym razem mamy powiew świeżości włączony do gry. A teraz słówko o minusach. Minusów będą tylko dwa. Pierwszym z nich jest to, że gra jest cholernie, cholernie trudna i wymagająca. Nie polecam to graczom, którzy są nerwowi, bo pady będą latać za każdym razem, gdy tylko spojrzycie na tą produkcję. I ostatnim minusem jest to, że gra jest dla specyficznego grona odbiorców. Ci, którzy lubią Puzzle Games, to jest gra dla nich. Ci, którzy nie lubią, nie polubią, nie lubią takich tytułów jak Puzzle Games, to możecie w ogóle skreślić tą grę z opcji do grania, bo wam się kompletnie nie spodoba, ale jak widzieliście, ja na początku byłem sceptycznie nastawiony, pograłem w nią troszeczkę i się przekonałem do niej, jest naprawdę bardzo fajna i ode mnie w moim prywatnym odczuciu gra dostaje osiem na dziesięć. Ale mimo wszystko dałbym ocenę wyżej, dałbym ocenę dziewięć na dziesięć, gdyby ta gra miała właśnie ten bajkowy klimat, ten niesamowity klimat, ale był, byłby to R P G. Jakby był to R P G, to gra byłaby, miałaby spokojne dziewięć na dziesięć. Ale mimo wszystko osiem na dziesięć dla Road Not Taken Puzzle Games. Warto sprawdzić, bo jest teraz w Playstation Plus, jest za darmo, więc wszyscy subskrybenci, jak już mówiłem na początku, mogą sobie to pobrać, ograć na spokojnie i sami zobaczyć, czy się zgadzacie z moją opinią, czy się nie zgadza-, nie zgadzacie. Dzięki, że byliście, że byliście ze mną. Widzimy się w kolejnym odcinku z cyklu GrywamyTV. Trzymajcie się, do zobaczenia.